Parę słów jeszcze o sytuacji z przeszukaniem domu Zbigniewa Ziobro. Zobaczcie, zrobili to, choć nie powinni, ponieważ przeszukali dom posła, który ma immunitet poselski, więc jest to niezgodne z przepisami, z konstytucją i czym tamkolwiek. Z tego, co się orientuję. Poza tym e, zrobili to niezgodnie z przepisami również pod względem proceduralnym. W ogóle nie tak się dokonuje przeszukania domu, mieszkania. Są inne na to procedury, powinno to być zrobione w obecności właśnie osoby, której dom jest przeszukiwany, aby uniknąć różnych manipulacji, niejasności, podrzutek, podkładek i tak dalej. Jest tam oczywiście wiele kłamstw, że zaklejane były tylko kamery na zewnątrz domu, a nie w domu i tak dalej, więc można by o tym dużo powiedzieć. Generalnie chciałem zwrócić uwagę na fakt, że jeżeli oni tak postępują, peowscy, peowskie służby, z tak istotną, ważną osobą w świecie polityki polskiej, to zobaczcie sobie, wyobraźcie sobie tylko, co oni będą robić ze zwykłym, szarym człowiekiem. Wszystko. Z tego, co ja obserwuję już od wielu lat, bardzo wielu, działania tych peowskich struktur, zwłaszcza gdy są przy władzy, ale oni są praktycznie przy władzy cały czas, ponieważ nawet jak PiS rządził, to urzędy, urzędnicy przeróżni byli pod kontrolą, sądy i tak dalej. To wszystko było pod kontrolą peowskich struktur. Jakieś e, Oczywiście rady miasta i tak dalej, gminy. To wszystko też przeważnie pod rządami peowców, więc e, tak, no oczywiście PiS nie miał wszystkiego pod kontrolą, wiadomo, jakie były walki o stanowiska, o stołki e, peowców i w Senacie, i w jakichś tam e, tych komisjach przeróżnych i, i, i konstytucyjnych jakichś instytucjach, więc no pomijmy tą wielką politykę prowadzoną przez P O, wiadomo jaka jest destrukcja państwa polskiego i zniewolenie narodu polskiego, więc w większości oczywiście, bo jakaś tam elita musi pływać na wierzchu cały czas, peowska. Chcę powiedzieć, że obserwowałem to od wielu lat i naprawdę widziałem, zwracałem uwagę po prostu na różne rzeczy. Wbiły mi się w pamięć czasami, jak oni traktują zwykłych obywateli, jak zwykłe zero. Są w stanie jakiegoś nieprzychylnego youtubera na przykład zamknąć na dwa miesiące do więzienia bez podania oficjalnego zarzutu nawet. <clears throat> Przetrzymują ludzi naprawdę długo. Dla nich to nie jest problem, żeby dla swoich korzyści, matac, łapówek i tak dalej wsadzić kogoś do więzienia. Niewygodnych ludzi, niewinnych przedsiębiorców nawet i tak dalej, którzy tworzą, wysyłać na nich komorników, niszczyć im firmy, wsadzać ich do więzienia na wiele lat, po kilka, kilkanaście lat nawet. I niesłusznie. Dla nich to jest jak mrugnięcie okiem. Po prostu. No problem. Więc zobaczcie sobie, jeśli postępują w ten sposób yy, z takimi politykami, posłami właściwie, niewygodnymi, to co będą robić, jaki oni dają sygnał innym urzędnikom, służbom, sędziom i tak dalej. Co robić mogą ze zwykłym obywatelem? Wszystko, co się im podoba i będą bezkarni. To jest po prostu peowskie nasienia To jest godne pogardy yy, po prostu stowarzyszenie. Tak. To jest faktycznie... Hmm, myślę, że Kaczyński miał rację, gdy powiedział, że to jest jakiś tam gorszy sort Polaków, gorszy sort ludzi. To, to jest prawda. Oni nie są źli jako Polacy tylko. Oni są źli jako ludzie w ogóle. To są kanalie i szmaty. Niestety. Ja wiem, jak wygląda w niektórych innych krajach życie polityczne i jakie są partie. One w większości wszystkie walczą. Mają różną wizję na swój kraj. Walczą o to, aby ten kraj się rozwijał najlepiej i ludzie w tym kraju, obywatele mieli jak najlepiej. Mają różne wizje, różne podejścia. Krytykują się tam czasami. Ale to, co robi P O i spółka, to nie jest wizja na Polskę, to nie jest wizja, chęć budowy lepszej Polski, to nie jest chęć budowy lepszej sytuacji dla społeczeństwa. To jest ślepa krytyka ciągle opozycji, to jest dążenie po prostu do władzy. Zobaczcie, Tusk miał dać jakieś tam sto obietnic spełnić przez sto dni po objęciu władzy. Spełnił ich może dziesięć, spełnił tylko. Z połowy się wycofał, a drugiej połowy, która została, prawdopodobnie też nie spełni, mimo że się oficjalnie nie wycofał. Natomiast wszystkie media, które kontroluje, a kontroluje właściwie wszystkie najważniejsze media, nie będą o tym mówić, nie będą źle krytycznie przedstawiać ich. Wręcz przeciwnie, będą ich wychwalać. A zamiast, jak ludzie chcieli konkretów jakichś w działaniu, co niektórzy wytykali im opozycja, że nie ma konkretów działania. Tusk rzeczywiście urządza łapankę na swoich wrogów politycznych. Peowcy urządzają łapankę na swoich wrogów politycznych.
I robią pokazówki, tak żeby mieć co rzucić ludziom do telewizji. Patrzcie, chcieliście konkretów, to macie. Igrzyska robimy. Łapankę na czarownicę, na chrześcijan. Znajdziemy winnych sytuacji w Polsce, proszę. Chcieliście konkretów, to macie. Zrobimy wam show w telewizji. Jak łapiemy, kurde, pisowskich szczurów. Wtrącamy ich do więzienia. Przeszukujemy im domy. Najecie się tym wszystkim. Tak, oni się najedzą tym wszystkim, bo to są ludzie opętani przez T V N. Oni będą się cieszyć, że nareszcie jakiś pisior dostał w dupę. Należało mu się to. <laughs> Po prostu jakbym, nie wiem, cofnął się w czasach jakiś do jakiegoś Cezara, który robił łapankę na chrześcijan i pokazówkę robił, igrzyska że, dla swojego ludu. Tak. Także zamiast Tusk i spółka pracować nad poprawą sytuacji w Polsce, to robią sobie Eldorado. Po prostu łamią prawo, nie przestrzegają konstytucji, jakichś zasad sejmowych, uchwał i tak dalej. Nie będę wnikał w szczegóły, ale tak to niestety jest. To są bardzo cwani ludzie, wygodnie sobie żyjący i bezpardonowo. Robią, robią po prostu co chcą. Bezkarnie. Bo wiedzą, że są bezkarni. A z tego, co mówi opozycja na nich, to się śmieją w twarz, bo wiedzą, że media, które są kontrolowane przez nich, i tak tego nie pokażą. I tak tego nie pokażą. A ten YouTube, co z tego? Ten internet, czy tam garstka ludzi to obejrzy. Teraz przed nimi jest cztery lat rządzenia, robienia bałaganu, ustawiania wszystkiego według siebie i nie bójcie się, oni ten czas dobrze wykorzystają, który mieli zablokowany przez ostatnie osiem lat. Bardzo dobrze to wykorzystają, nadrobią wszystkie zaległości i jeszcze więcej. Jadą do przodu bez hamulców, bez zasad. To są właśnie peowskie nasienia.
Bezczelne, chamskie, niemoralne. Przeszukali dom Ziobry, który miał dopiero co problemy z jakimś rakiem krtani. W szpitalu był, wyszedł, święta wielkanocne, a oni mu taki raban zrobili w domu. Ja wiem, jakie to są bezpardonowe chamy. Nie bójcie się, ja już trochę lat żyję na tym świecie. Widziałem już dużo. I to są ludzie, którzy mogą za pstryknięciem palca zniszczyć komuś życie i w ogóle się tym przejmują. W ogóle zniszczyć im życie, rodzinie całej, ee, zwłaszcza zwykłego, szarego człowieka. Na wiele lat e, wsadzić do więzienia, zabrać cały majątek. W nieuczciwy sposób oczywiście, komorników nawysyłać. Przeszukać dom oczywiście też bez zezwoleń, bez procedur odpowiednich. Zastraszać. To są peowcy właśnie. To są bardzo źli ludzie. Niegodni kompletnie niczego. Jedno mówią, drugie robią. Albo po prostu krytykują za coś, a potem robią to samo. I to z jeszcze większą siłą i bezczelnością. Obietnic zaskładali mnóstwo przed wyborami. Teraz zupełnie inaczej się zachowują. Mówili, że nie będzie jakiegoś kolesiostwa w jakichś yy, po prostu kluczowych stanowiskach, yy, w zakładach państwowych i tak dalej. Yy, a sami to, to robią, po prostu sami to robią. Obsadzają własnych ludzi na kluczowych stanowiskach, zarządach i tak dalej. No i, i co? Z internetu tylko się można o tym dowiedzieć. Z internetu. Także no wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi. Jak ktoś ich wspiera, to albo jest ekstremalnie głupi, albo po prostu Został oszukany, no ale ile można dawać się oszukiwać, więc prawdopodobnie jest albo ekstremalnie głupi, albo jest po ich stronie po prostu z powodu, bo ma jakieś tam korzyści. Wiadomo, całe rodziny ludzi pracujących na państwowych, urzędnicy i tak dalej, tego jest naprawdę cała masa. P O stworzyła taką strukturę jeszcze za swoich rządów. Yy, nauczyciele, lekarze i tak dalej, wszystkie te sędzie, sędziny i tak dalej, uprzywilejowane grupy mundurowe, policyjne i tak dalej. Tego można wymieniać mnóstwo. Są takie kliki, gdzie całe rodziny po prostu mają korzyść, o, o nich peowcy dbają, ale o tą zwykłą szarą masę chodzącą do pracy, zwykłe jako zwykły szary pracownik, o tych ludzi nie dbają i o tych ludzi nie chcą dbać, bo musi być elita, która ma dobrze i musi być masa, mięso armatnie, które jest wysyłane do najgorszych rzeczy i które ma po prostu być masą, szarą masą społeczeństwa do tego, żeby nimi zarządzać. Tak to niestety jest w tej naszej rzeczywistości polskiej.